Spotykamy się w miejscu, które siedemnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zapisało się niechlubnymi zgłoskami w dziejach ludzkości. W tym miejscu, dokładnie osiemdziesiąt lat temu, dokonano mordu na ośmiu zasłużonych działaczy powiatu wąbrzeskiego, zacnych mieszkańców.
Na nielubskim polu, przy lesie w dolinie, w ukryciu od świata, w wieczornej godzinie nasi bohaterzy, otoczeni strażą, dano im łopaty i grób kopać każą. Skazańcy w przecie ostatniej godziny modlą się za siebie i swoje rodziny, i żony, i dzieci polecają Bogu w tej ostatniej chwili przy kopaniu grobu. Gdy był dół gotowy, to na jego brzegu zmuszeni przez Selbstschutz stanęli w szeregu. Jeden z nich chciał ubiec, odlecieć od grona, lecz został zabity przez Krejsa z Chełmonia. A reszta zginęła od kuli wachmanów, dawniejszych sąsiadów, gierków i hostmanów, gdy zabłysły ognie i huknęły strzały, ciała męczenników do grobu spadły.
Dzisiaj czcimy duże wydarzenie historyczne i dla nas strażaków szczególnie doniosłe, mianowicie w dniu dzisiejszym, siedemnastego października, dokładnie osiemdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, został bestialsko zamordowany Zygmunt Kalkstein przez hitlerowskich oprawców. Starosta wąbrzeski i dla nas szczególnie nasz długoletni prezes dużego okręgu pomorskiego, województwa pomorskiego przedwojennego.
Mord nielubski wpisywał się w zbrodnię pomorską, która miała na celu wyeliminowanie elity intelektualnej, artystycznej, urzędniczej Pomorza już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak naprawdę pojęcie zbrodni pomorskiej pojawiło się w historiografii polskiej dopiero niedawno, ponieważ nie była to jedna zbrodnia, to nie był mord jednej nocy, jednego miejsca, ale zaplanowane działania na kilka tygodni, miesięcy tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W przypadku Nielubia mamy bardzo klasyczny przykład tej zbrodni. Ginie starosta, ginie artysta rzeźbiarz, e, ginie przewodniczący chóru lokalnego, w związku z czym ginie elita miejska. No tutaj tą czołową postacią, najbardziej znaną jest Zygmunt Kalkstein, e, czyli jednocześnie ostatni przedwojenny starosta wąbrzeski i bardzo zasłużony działacz, e, Straży Pożarnej.
Nasza cała rodzina, jak również jego żyjąca córka, najstarsza Halina, która niestety nie mogła być z nami. Jesteśmy tą uroczystością bardzo poruszeni i dumni, że nasz dziadek, pradziadek właśnie był takim człowiekiem, który dzisiaj również jest pamiętany przez społeczność wąbrzeską i okolicznych miast. Zasłużył się bardzo dla pożarnictwa. Jest to wielka patriotyczna uroczystość i jesteśmy bardzo tutaj wzruszeni, że możemy uczestniczyć.